Najnudniejsze walki w historii U F C, część szósta. U F C dwieście siedemdziesiąt cztery. Rewanż Carla Esparza kontra Rose Namajunas. Mistrzowski pojedynek, który kompletnie zawiódł oczekiwania. Obie zawodniczki były niesamowicie pasywne. Rose bała się zaryzykować, a Carla nie potrafiła wykorzystać swoich zapasów. W całej walce zobaczyliśmy zaledwie sześćdziesiąt osiem celnych ciosów w dwudziestopięciominutowym pojedynku, co daje jakieś czternaście ciosów na rundę. I jak można sobie wyobrazić, nie były to ciosy typu Ngannou Overeem czy Masvidal Askren, tylko coś takiego. I takiego. I takiego. Zero agresji, zero inicjatywy i zero jakiegokolwiek ryzyka. Publiczność gwizdała, a Dana White podsumował to krótko. Zacząłem odpływać w połowie walki. Esparza wygrała niejednogłośną decyzją i została mistrzynią po raz drugi, ale nikt tu nie zasłużył na pas.